Witam serdecznie, nazywam się Maciej Klósak i jestem ostrowianinem. Ostrów jest moim rodzinnym miastem, domem, w którym się urodziłem, domem, w którym dorastają moje dzieci. Marzę o tym, by to miejsce rozkwitało, by swoim mieszkańcom dawało wszystko to, czego potrzebują, by czuć się tutaj bezpiecznie i szczęśliwie. Z zawodu jestem inżynierem. Na chwilę obecną swoją wiedzę zawodową dzielę ze studentami w Polsce oraz na międzynarodowych uczelniach. Natomiast przez wiele lat miałem możliwość łączenia pracy z podróżą, dzięki czemu zdobyłem potężną wiedzę na temat tego, jak zmieniać, jak ulepszać warunki życia codziennego. Tak po prostu. Tak po ludzku. Nie jestem członkiem jakiejkolwiek partii politycznej. Mam za to wewnętrzne, głębokie powołanie do tego, żeby to miasto zmieniać. Wiem, że mam do tego odpowiednie kwalifikacje i możliwości. Są między nami ludzie, którzy uważają, że tutaj już nic więcej robić nie trzeba. Rozumiem to i szanuję. Są jednak ludzie, i jest ich znacznie więcej, którzy podobnie jak ja marzą o jutrze dającym znacznie większe, większe możliwości. I właśnie dzięki tym ludziom, dzięki ich wsparciu, dzięki ich zaufaniu podjąłem decyzję o starcie w wyborach na urząd prezydenta miasta Ostrowa. Ja już wybrałem. Moim wyborem jest Ostrów.